Spółka nasza, Uzdrowisko Krynica Żegiestów, przy współpracy z Kryniczanką postanowiła zorganizować koncert Wielka Sława to żart. Koncert ku pamięci pana Bogusława Kaczyńskiego. Ten koncert będzie koncertem online prowadzonym w przepięknej scenerii Starego Domu Zdrojowego i oczywiście nie mógłby się odbyć, gdyby nie szereg ludzi dobrej woli, którzy chcą i zawsze wspierają tego typu przedsięwzięcia. W sposób szczególny chciałbym podziękować panu marszałkowi województwa małopolskiego, panu Witoldowi Kozłowskiemu za objęcie patronatem tego koncertu. Dziękuję również partnerom tego przedsięwzięcia, Fundacji Orfeo oraz Fundacji Instytut Państwa i Prawa. Koncert ten odbędzie się w najbliższą niedzielę o godzinie piętnastej. Wszelkie informacje można uzyskać wchodząc na strony internetowe naszego uzdrowiska, na stronę internetową kryniczanka kropka p l, jak również na stronę internetową Pijalnia Główna. Myślę, że, że warto pamiętać o ludziach, którzy dużo znaczyli dla budowania wielkości, dla budowania sławy krynickiego uzdrowiska.
Chcemy się radować mimo trudnego czasu i przygotowaliśmy dla Państwa porcję niezwykłej muzyki, niczym witaminowy zastrzyk, niczym szczepionka na trudny czas, bo bez muzyki nie można funkcjonować. Tak mówił Bogusław Kaczyński i jego głosu będziemy również słuchać anegdot, wzruszających sentencji o muzyce, o sztuce.
Wystąpią znakomici artyści, ulubieńcy Bogusława Kaczyńskiego, pani Małgorzata Długosz, Adam Sobierajski. Wystąpi także studio baletowe imienia Władysława Szlenka w choreografii Małgorzaty Malczak. Mamy wspaniałych gości specjalnych. Zaproszenie przyjęła pani Grażyna Brodzińska, primadonna polskiej operetki i dyrektor Fundacji Orfeo imienia Bogusława Kaczyńskiego. Ja będę miał przyjemność i zaszczyt poprowadzić orkiestrę Arte Symfonico, która będzie towarzyszyć solistom. Serdecznie Państwa zapraszamy, bądźcie z nami. Niedziela dwudziestego czwartego stycznia, godzina piętnasta.